W dzisiejszym świecie słowo odporność nabrało wyjątkowego znaczenia. Silny układ odpornościowy jest niczym tarcza chroniąca nas przed atakami różnego rodzaju chorób. Pandemia, napływ negatywnych informacji dotyczących między innymi wojny czy wzrostu inflacji, niezdrowy styl odżywiania oraz brak aktywności fizycznej destrukcyjnie wpływają na naszą odporność psychofizyczną. Mając na uwadze to, że nasz system obronny jest ściśle powiązany z systemem nerwowym, warto zadbać o ich dobrą współpracę. Stres w niewielkiej dawce dodaje nam energii i motywuje do działania. Jednak w codziennym życiu znacznie częściej towarzyszy nam długotrwałe napięcie, które przekracza ten pozytywny, mobilizujący poziom. A przewlekły stres osłabia odporność, przez co ma silny, negatywny wpływ na nasze zdrowie. Mamy jednak możliwość obrony. Im bardziej jesteśmy odporni, tym łatwiej jest nam mierzyć się z problemami dnia codziennego, zarówno osobistymi, jak i zawodowymi. Dzięki wysokiej odporności psychofizycznej wykonujemy lepiej swoją pracę. Jesteśmy bardziej efektywni, kreatywni, wolniej się męczymy, mniej chorujemy, a także unikamy wypalenia zawodowego. Dlatego każdy pracodawca powinien wiedzieć, jeśli chce mieć wydajnych pracowników, że dobry pracownik to pracownik mający możliwość dbania o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne. Dlatego prewencja zdrowotna w zespole powinna być dla każdego przedsiębiorcy przyszłości bazą dbania o swoją firmę. Na budowanie i wzmacnianie odporności psychofizycznej ma wpływ kilka czynników, do których należą kondycja psychiczna, zdrowe odżywianie się oraz aktywność fizyczna. W tym celu Akademia Synergii wychodzi naprzeciw potrzebom firm, które, zainspirowane nowoczesnym spojrzeniem na wydajność pracowników, chcą zadbać o ich kondycję psychofizyczną w sposób kompleksowy. Jeśli więc zarządzasz taką właśnie firmą, skorzystaj z interdyscyplinarnej wiedzy i doświadczenia naszych specjalistów, którzy opracowali unikalny kurs online Mind and Body Synergy – Odporność psychofizyczna, oparty na trzech filarach odporności psychofizycznej, czyli wiedzy z zakresu psychologii, dietetyki oraz aktywności fizycznej, dających efekt synergii.
O powodzeniu w życiu zawodowym decydują już nie tylko wiedza i umiejętności specjalistyczne.
Pracownik odnoszący sukcesy to ten, który czuje się dobrze zarówno w środowisku pracy, jak i poza nią. Dlatego niesamowicie ważne jest podejście holistyczne, które zwraca uwagę na zaspokajanie potrzeb w życiu zawodowym i prywatnym. W tym kursie oprócz warsztatów z dietetykiem oraz trenerem personalnym proponuję pracę nad potrzebami psychologicznymi. Dobry pracownik to ten, który dba o swoje potrzeby zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Dzięki zachowanej równowadze między życiem zawodowym a prywatnym pracownik może w pełni zrealizować swój potencjał. W zdrowym ciele zdrowy duch, ale i w zdrowym duchu zdrowe ciało. To powiedzenie działa w dwie strony.
Dietetyka wychodzi naprzeciw nie tylko tym, którzy chcą zgubić zbędne kilogramy, ale również tym, którzy mogą i chcą kompleksowo pomóc sobie poprzez prawidłowe odżywianie, aby wesprzeć swoją odporność, czuć się lepiej i efektywniej pracować. Dzięki kursowi Mind and Body Synergy – Odporność psychofizyczna będziesz wiedział, jak zbudować i wspierać swoją odporność psychofizyczną, a dokładniej dowiesz się, jak radzić sobie w sytuacjach odczuwania stresu, jak zwiększyć świadomość swoich stanów emocjonalnych, jak zapobiegać wypaleniu zawodowemu, jak wyciszyć swój organizm, jak minimalizować ryzyko infekcji poprzez odpowiednie odżywianie, jak optymalizacja diety i codziennych nawyków może wpływać na lepszy sen, regenerację i radzenie sobie ze stresem. Jak aktywność ruchowa wpływa na stan emocjonalny i stabilizację nastroju. Jak dobrać odpowiednie ćwiczenia do Twojego nastroju. Jak ćwiczyć, aby rozluźnić i rozładować negatywne napięcie mięśni.
Aktywność fizyczna ma rewelacyjny wpływ nie tylko na nasz wygląd fizyczny, ale również na umysł. Regularne ćwiczenia pozytywnie wpływają na nasz nastrój, pomagają radzić sobie z emocjami oraz wzmacniają nasz układ odpornościowy. Pracodawco, obecnie szacuje się, że ponad połowa absencji w pracy jest pochodną problemów związanych ze stresem, złym odżywianiem oraz brakiem aktywności fizycznej. Na pogłębiający się stan związany z obniżeniem odporności psychofizycznej pracowników możesz jednak zaradzić. W kursie Mind and Body Synergy – Odporność psychofizyczna pokażemy Tobie oraz Twoim pracownikom, jak kształtować dobre, a przede wszystkim zdrowe nawyki, dzięki którym zmniejszeniu ulegnie liczba absencji chorobowych, zmniejszone zostanie zagrożenie wypaleniem zawodowym, w zespołach pojawi się nowa energia, wzrośnie kreatywność członków zespołu oraz poziom zadowolenia ze współpracy. Kurs Mind and Body Synergy – Odporność psychofizyczna to pierwszy na rynku kurs online prowadzony przez czterech specjalistów: psychologów, dietetyka oraz trenera fitness. Kurs ten dedykowany jest do grupy biznes, a w szczególności do kadry menedżerskiej, pracowników biurowych oraz, oraz przedstawicieli handlowych.
Zaletą tego kursu jest to, że każdą część składającą się na kurs możesz przejść w wygodnym dla siebie terminie wtedy, gdy znajdziesz na to czas, dwadzieścia cztery na dobę. Pamiętaj, zdrowie Twoich pracowników ma ogromny wpływ na Twój biznes.